Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Karol Mądry i w Senetic pełnię rolę Security I T Managera. Dziś chciałbym zwrócić uwagę na jedno z rozwiązań z naszego portfolio do ochrony endpointów. No i oczywiście dlaczego warto po niego sięgnąć. A mowa będzie o Bitdefender, no i o jego nadzwyczajnych technologiach. Ten rumuński producent dysponuje przede wszystkim jednym z najbardziej sprawdzonych i dobrze zoptymalizowanych silników antywirusowych, co zawdzięcza też swojej strategii udostępniania licencji w wydaniu S D K, no, czyli kodu źródłowego, na bazie którego można opracować swój własny silnik. W ten sposób producent oczywiście zbiera dane diagnostyczne i dane o incydentach i z tego silnika w różnych formach korzystają między innymi tacy producenci jak Pirata, Netgear, Cisco, Acronis, a nawet producent drukarek, czyli Konica Minolta. Gwoli ścisłości oczywiście nie są to identyczne silniki jak w samym Bitdefender, bo każdy przerabia go na własną modłę, ale poniekąd za punkty oczywiście honoru, to właśnie sam producent stawia sobie wyzwanie posiadać tą najlepszą wersję silnika, no, którego sam licencjonuje. I to jest ponad pięćset milionów, czyli pół miliarda osób korzysta z silnika Bitdefender, co powoduje, że w sumie ten silnik jest obecnie chyba najlepiej sprawdzony w praktyce i ciągle aktualizowany. Ale wspomniałem też o tym no, z jednego również powodu. Chodzi o bazę modeli uczenia maszynowego. To na niej w głównej mierze swoją siłę opiera Bitdefender. I nie mógłby oczywiście tego dokonać bez tej dużej ilości danych uzyskiwanych między innymi no, z licencji S D K. To jest ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy modeli wszelakiego rodzaju. Modeli od perceptronów, ograniczonych maszyn Boltzmanna, analizatorów genetycznych, po sztuczne sieci neuronowe i oczywiście wiele, wiele więcej. I każdy ten moduł w silniku korzysta z tego zasobu. I, i nieważne, czy mówimy o protektorze pamięci chroniącym wykorzystywanie luk w oprogramowaniach, inspektorze procesów, no by nie wykorzystywać złośliwych działań, czy w autorskim systemie HyperDetect, gdzie, gdzie to uczenie maszynowe ma szczególną wartość. Ale to nie tylko uczenie maszynowe, ale również takie moduły jak moduł audytowy z analizą ryzykownych działań użytkowników, to jest też moduł antyphishingowy, antyspam, ochrona poczty M S Exchange, możliwość dodatkowych modułów, jak na przykład pełne szyfrowanie dysku, menadżer aktualizacji, to one sprawiają, że hasło, które widzicie na samej górze, czyli ta zawsze aktualna ochrona, no nie oznacza <laughs> tylko aktualnej bazy wirusów, ale również samej technologii, która odpowiada obecnym trendom i zagrożeniom. I na koniec warto zwrócić uwagę na testy i wyróżnienia, bo Bitdefender należy do tego bardzo wąskiego grona o stałej skuteczności ochrony w testach renomowanych portali takich jak A V Test czy A V Comparative. Trzy razy z rzędu najlepsza ochrona według A V Test, ciągłe wyróżnienia i nagrody, w tym nagroda oczywiście roku od A V Comparative, no też ciągłe wyróżnienia od Gartnera w swoich raportach.
Potwierdzają, że Bitdefender to oczywiście absolutna czołówka, no i dlatego jego obecność w naszym portfolio <laughs> wydaje się być taką czystą formalnością. Zapraszamy do kontaktu. Doradzimy, wycenimy, zaoferujemy również swoje usługi jako integrator, to jest między innymi również wdrożenie, konfigurację, a nawet możliwość obsługiwania tego produktu, tego oprogramowania w Państwa firmie.